Witam wszystkich. Tak, minęły 4 dni, odkąd zauważyłem choróbsko i wlewałem zieleń malachitową. Wydaje mi się, że jest ok. Nie widzę żadnych plamek na neonkach. Mam tylko zastrzeżenia do jednej neonki, która pływa tam u góry. I nie wiem, czy ona szuka jedzenia, czy po prostu, nie wiem, jest stara, ma troszkę obgryzioną tylną płetwę. Albo to jest po choróbsku, albo ktoś ją przygonił. Ale ja tu nie widzę żadnych innych płetw obgryzionych przy innych rybkach, także nie wiem, o co chodzi. Terapię uważam za udaną, także rybki się wyleczyły z tego. Mam nadzieję, że to nie wróci, a może i wróci. Próbowałem podnosić temperaturę. Nie polecam, byłem w pracy akurat, żona szybko musiała robić podmiankę wody. No, tam jest ta neonka u góry, tam wyżej. Szybko musiała robić podmiankę wody, bo rybki zaczęły pływać przy powierzchni i no po prostu zaczęły się dusić i odlała trochę wody, obniżyła poziom gdzieś tu. Zrobiła się fontanna z filtra. Powiedziałem, żeby to zostawiła tak, aż przyjdę z pracy i udało się i nic się wielkiego nie wydarzyło. Także mówię, no choróbska się zdarzają, no ja byłem pierwszy raz coś takiego doświadczyłem. Kupiłem właśnie w zoologicznym płyn specjalnie na to, zastosowałem się do instrukcji, no i po 4 dniach nie widzę, żeby to było widoczne na rybkach. Ta bakteria, także no nie wiem, no zobaczymy. No mówię, dzisiaj jest piąty dzień. Przestaję wlewać roztwór do wody. No i zobaczymy, co się będzie działo. Będę obserwował. Obniżyłem temperaturę. Mam między 25 a 26 stopni. Także podnoszenie temperatury, żeby wyeliminować jakieś właśnie grzyby pleśnie na rybkach, tą ospę. No nie polecam, bo to trzeba przy tym siedzieć, trzeba obserwować, co się wydarzy. Nie można zrobić tak jak ja i podnieść temperaturę i iść do pracy, bo tlen w wodzie znika. Po prostu tlen z wody znika, jak jest cieplejsza woda, jak jest zimniejsza woda, jest więcej tlenu. Jak macie dobre napowietrzanie, to jeszcze. Jak macie dużo roślinek, to jeszcze. Ja mam tyle, ile mam roślinek, one wszystkie rosną. Cały czas myślę, żeby jeszcze dokupić, jeszcze dokupić, ale też mówię, jest ok, bo one rosną. No poczekam jeszcze z miesiąc, na pewno będą większe te roślinki. Te roślinki bardzo dobrze mi rosną. Ta roślinka bardzo dobrze mi rośnie. Ta roślinka bardzo dobrze mi rośnie. No także niektóre dobrze rosną, niektóre już Znikły. Tam z tyłu widzicie, to takie jak choinka wygląda, jak marchewka. Już praktycznie cała obgryziona. Rybki ją zjadają, molinezję. Wcinają ją jak pieron. Ja się zastanawiałem, czemu mi co chwilę pływa. A tu się okazuje, że molinezje upodobały sobie tą roślinkę i ją po prostu cały czas zjadają. Tu u góry mi pięknie rośnie. Glony tam pięknie mi rosną, będę je likwidował, ale niech mi troszeczkę, nie podobają mi się w ogóle takie długie nitki. Niech mi troszeczkę inne roślinki podrosną. Tą dokupiłem ostatnio, nie zobaczymy, czy przykryje podłoże, czy nie. Tam z tyłu jakieś rosną, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to się rozbuja. Ta trawa co chwilę mi wychodzi z żwirku, także nie polecam jej w żwirku trzymać. No zobaczymy, nie rozwija się tak, jakbym chciał. Może jej dokupię, może nie, no zobaczymy. Na razie czekam, aż te roślinki się rozbujają i jak to tak będzie wyglądać. No jest to fajne hobby, ale jest też to hobby wymagające. Te wszystkie rybki, co ja mam, to są rybki bardzo łatwe w utrzymaniu, nie mają wielkich wymagań. No ale już jak zmieniacie rybki na jakieś super tropikalne temperatury, to woda, twardość wody, no to już jest inna, inna bajka. Przypuszczam, że im większe akwarium, tym jak ono dojrzeje, to lepiej jest o nie dbać. Po prostu jest sobie i nie trzeba się przejmować pomiarami wody. Ja na razie kupiłem sobie patyczki do pomiarów wody, sprawdzam. Chciałem zobaczyć po prostu, jak to przebiega, ale raczej musicie obserwować akwarium. No ja wymieniłem telewizor na akwarium, jestem z tego zadowolony i już planuję w przyszłości mieć większe akwarium. Także no fajne to jest, no nie jest to tanie hobby, jest to hobby też wymagające, bo niestety musicie robić podmianki tej wody częściej, rzadziej, no wszystko zależy, w jakim macie stopniu zaawansowania to akwarium, czy jest dojrzałe, ile macie rybek, jakie macie filtry, jakie macie podłoże, no im więcej żwirku, tym więcej powierzchni dla bakterii, to żwirek filtruje, jeśli piasek, no czy ślimaki, no wszystko, ile światła, wszystko, wszystko, wszystko ma znaczenie. Dlatego jest fajnie obserwować to akwarium i zauważać, co się dzieje. No ja uwielbiam, uwielbiam. Bardzo mi się to podoba. No jest na wprost sofy, także siedzimy i obserwujemy, co się dzieje z rybkami, jak się gonią, jak roślinki rosną, woda, to wszystko, no fajnie. No, wymieniliśmy, tak jak mówię, akwarium z telewizorem. Telewizor wyleciał do szafy. Praktycznie w ogóle już nie oglądamy, nie ma czasu. Jak oglądamy, to też z reguły czasem YouTube'a na telefonie. W ogóle teraz znaleźć dobry film to jest katastrofa. A tak to siedzimy i Adam karmi rybki, siedzimy i oglądamy i fajna to jest zabawka, bo to jest tak jak okno w tropiki, także można, no, pocieszne, pocieszne. Co wam powiem, mam tylko jeden problem, który muszę też poczytać, nie wiem, o co chodzi.
Przybliżę Wam. Widzicie tamtą roślinkę? Wychodzą takie dziurki. O, tam widać dobrze. W liściach. I tutaj też mam. Popatrzcie, widzicie te dziurki? Jeśli by ktoś wiedział, o co tu chodzi, no to proszę piszcie, mówcie, bo nie wiem jeszcze, czy mało nawozu, czy jest więcej nawozu, no ale jak się znowu daje więcej nawozu, no to poziom wody się zmienia, pH, no wszystko się zmienia. No, ja myślałem, że jak rybki zaczną już, że tak powiem, robić kupę do wody, no to roślinki będą sobie fajnie rosły. Niektóre fajnie rosną, tylko nie wiem od czego, czemu te dziurki się robią w tych liściach. Te są nowe liście w miarę. Chociaż tutaj na tej roślince to są nowe liście i dziurki się nie robią. Tam się zrobiły. No nie wiem, może był spadek jakichś minerałów w wodzie. Jakbyście wiedzieli, no to proszę piszcie. Komentarze jak najbardziej mile widziane. I no kciuka w górę poproszę, no, bo jak to wiecie, to jest mój kanał, który dopiero zacząłem. Jest to kanał akwarystyczny. Rybki, bardzo mnie to cieszy, fajnie to wygląda. Myślę, że będę się tym dłużej zajmował. Już mamy jakieś tam wycieczki zaplanowane do większych akwariów tutaj w różnych miastach. No i ogród, no i hodowanie organicznych jarzyn. Jak pamiętam, jak byłem dzieckiem, to się chodziło, to fajnie smakowało. Przeskakiwało się przez płoty na jakieś śliwki, czereśnie, truskawki. Hodowaliśmy marchewki, no to był inny smak całkowicie i mam teraz właśnie, chcę do tego wrócić, no i na pewno latem to kosztowo jest mniej, nie jeżdżę tyle do sklepu, bo mam wszystkie jarzynki w ogródku, a nawet jak nie macie jarzynek, no to ten koperek do ziemniaczków, ta pietruszka, ten szczypiorek na kanapkę, no to jest super sprawa. Nawet jak możecie tylko pomidory hodować, no jest w czym przebierać, jest mnóstwo odmian pomidorów. Także też będę w tym roku działał coraz lepiej, także też zapraszam na filmiki z ogrodu. No i co, będziemy się widywać, mam nadzieję, że coraz, coraz częściej. Dobra, dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.